Chciałabym się teraz odnieść do pewnej sprawy, a dokładnie chciałabym po prostu przeprosić osoby, które w wyniku współprac, których się podjęłam, w jakimś stopniu zostały pokrzywdzone lub oszukane. Chciałabym też, żeby te osoby, jeżeli takie są, żeby się do mnie odezwały. Ja postaram się załatwić tę sprawę tak, żebyście czuli się w porządku i po prostu to zrekompensować. Na szczęście te współprace, które nie były do końca w porządku, miały miejsce już kilka miesięcy temu i od tego czasu dokładnie weryfikuję każdą współpracę, której się teraz podejmuję. E, więc mogę Wam zapewnić, że już taka sytuacja nie będzie miała miejsca, dlatego że człowiek, dlatego, że człowiek uczy się na błędach. E, tak naprawdę, no tak jak mówię, e, tamte współprace były już dość, dość dawno. E, Jeszcze wtedy nie byłam aż tak doświadczonym influencerem i po prostu to był błąd, teraz to wiem i, i po prostu przepraszam.